Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy zimę, dalej. Jest zimno. Macie swoje jednorożce, co wam tam życzyłam w jakimś odcinku. W ogóle jednorożce są spoko. Ja mam jednorożce, dwa jednorożce, dwa kapcie dostałam pod choinkę. Są świetne. No nic, no nie przedłużajmy, bo jakoś tak nudno dzisiaj będzie. Chociaż nie, z TVP nigdy nie jest nudno. Zapraszam. TVP Mistrzowie Przeprosin. Pamiętacie, jak przepraszali Konfederację? Ja mam wrażenie, że oni mają specjalny dział do przepraszania. Tacy ludzie, co siedzą jakby tu przeprosić, że niby lipy nie było, ale żeby nie przeprosić, ale jednak przeprosić. No i tak siedzą i kminią, a podejrzewam, że spraw w sądzie troszkę mają. To sztab kryzysowy został pewnie uruchomiony. TVP Info na swoim portalu zrealizowała wyrok sądu nakazujący publikację przeprosin wobec komornika Grzegorza Bartysia. Jednak jak wskazał portal niebezpiecznik.pl, kod witryny został zmodyfikowany tak, by strona główna portalu automatycznie przewijała się nieznacznie w dół. Tym samym odwiedzający ją użytkownik mógł nie zauważyć znajdującego się na górze strony komunikatu. W poniedziałek na portalu TVP Info pojawiły się przeprosiny wystosowane wobec komornika za podanie nieprawdziwych i nierzetelnych informacji na jego temat. Sprawa to dotyczy publikacji jeszcze z 2015 roku, co jest śmieszne. Telewizja Polska, spółka akcyjna w Warszawie, przeprasza pana Grzegorza Bartysia, komornika sądowego przy sądzie rejonowym w Łukowie za naruszenie jego dóbr osobistych poprzez publikację nieprawdziwych i nierzetelnych informacji w materiale Komornik zajął wóz strażacki, umieszczonym dnia 23 czerwca 2015 roku na stronie internetowej TVP Info. Brzmi umieszczone oświadczenie na ich stronie. Przeprosiny zostały umieszczone na samej górze strony głównej, szybko jednak okazało się, że po wejściu na TVP Info strona automatycznie nieznacznie przesuwa się tak w dół. Także widoczne są jedynie ostatnie linijki tekstu. Aby przeczytać pełną treść oświadczenia, użytkownik musi dopiero ponownie przewinąć stronę do samej góry. Czajcie, i jednak z jednej strony chamstwo w państwie, a z drugiej widać, że te miliardy na darmo nie idą. Bo przynajmniej jedna rzecz wychodzi im fachowo i nie, nie jest to pani Ogórek, a właśnie ten dział przepraszaczy. Dla mnie fenomen. Ci, co ich oglądają i szanują, to pewnie się cieszą z tego, a ci, co marudzą, to i tak ich nie oglądają, więc wychodzą na wygraną pozycję. Bo co im z tego, że ja sobie pomarudzę o tym? Jak oni swoich oglądających mają, a ja i tak ich nie będę oglądać, więc z drugiej strony nie chciałabym, żeby mnie jednak przepraszali, bo to tak trochę strach.
Zauważyliście pewnie, że lubię podatki, pewnie tak samo jak Morawiecki, bo co chwilę o jakimś niskim podatku wspominam. No i cyk, tutaj teraz o podatku, ale już nawet nie niskim. Jeśli wartość pieniędzy na koncie oprocentowanym na 0,01% będzie niska, to odsetki, jakie naliczy komornik od tej kwoty, w całości zostaną przeznaczone na zapłatę podatku Belki. To efekt niskiego oprocentowania rachunków bankowych i lokat oraz zasad zaokrąglania daniny, które przewiduje ordynacja podatkowa. Wielu podatników z zaskoczeniem odkrywa, że minimalny zysk z odsetek w całości zjada fiskus. To zniechęca do jakiegokolwiek oszczędzania, nie mówiąc już o zabezpieczaniu przed inflacją. W dzisiejszych czasach każdy człowiek powinien korzystać z wizyt u adwokata, psychologa i doradcy podatkowego. Dopiero można jakoś funkcjonować w tym kraju. Tak sądzę. Standardem jest obecnie oprocentowanie rachunków na lokacie na poziomie 0,01% lub 0,1. To efekt utrzymujących się rekordowo niskich stóp procentowych. Od odsetek zgodnie z przepisami bank jako płatnik pobiera 19% podatku Belki. Przy niewysokich kwotach zgromadzonych na rachunku lub w lokacie danina ta może wynieść nawet 100%. To efekt obecnych zasad zaokrąglania podatku Belki. Artykuł 63 paragraf 1a. Zasadniczo z tego przepisu wynika zasada ogólna. Zgodnie z nią, jeśli końcówki kwot podatków wynoszą mniej niż 50 groszy, pomija się je, a końcówki kwot wynoszących 50 i więcej groszy podwyższa się do pełnych złotych. Ile trzeba mieć na rachunku, żeby fiskus zabrał cały zysk? To jest skomplikowane. Zależy m.in. od oprocentowania lokaty lub rynku i jeszcze wielu innych zmiennych. Przy oprocentowaniu rocznym 0,01% i kapitalizacji miesięcznej kwotą graniczną zysku po opodatkowaniu będzie kwota 1188 zł na koncie, w zaokrągleniu do pełnych złotych oczywiście. Podaje to Mateusz Macios. Dotyczy to również lokat i rachunków walutowych. Kwota, przy jakiej podatek w całości zje oszczędności z odsetek od zgromadzonych środków w walucie, jest taka sama jak dla złotego. W przypadku 100% podatku można mówić o konfiskacie mienia, a to rodzi pytanie, czy to jest zgodne z konstytucją. Zdaniem Mateusza Maciosa artykuł 63 paragraf 1 ordynacji przy stopach procentowych narusza standardy przyzwoitej legislacji. Ja Wam mówię, że to strach coś na własną rękę w ogóle robić. Zdaniem Mateusza Maciosa, choć obecne zasady opodatkowania odsetek nie są sprawiedliwe, nie należy ich zmieniać. Mogłoby to wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Zwiększyłyby się koszty poboru podatku i usług bankowych oraz skomplikowałoby to jakieś tam przepisy, uzasadnia ekspert. Więc i teraz pytanie. Czy trzymanie pieniędzy w skarpecie nie będzie bardziej opłacalne niż w banku, tylko żeby mnie nikt wtedy na wnuczka nie oszukał? Albo jak tę mieszkankę Piaseczna, która straciła 600 tysięcy złotych, bo uwierzyła, że przekazuje pieniądze na leczenie Clina Eastwooda. Także nie kombinujcie.
Krystyna Pawłowicz troszkę swojej wsi postanowiła przynieść do internetu, bo jak wiemy, dzieci ze wsi są lepsze niż dzieci z miasta, jak to powiedział minister rolnictwa, profesor Marcin Matczak, tata Maty, został na Twitterze wywołany do tablicy przez sędzię Trybunału Konstytucyjnego Krystynę Pawłowicz. Była posłanka zarzuciła konstytucjonaliście kłamstwo, co skutkowało długą awanturą. W sobotę 6 lutego na łamach Gazety Wyborczej pojawił się tekst profesora Marcina Matczaka, polskiego radcy prawnego, doktora nauk prawnych i specjalisty w zakresie teorii prawa. W natłoku łajdactw prawnych może nam to umknąć. Organ, który decyduje o życiu i śmierci Polek, nie ma legitymacji, by decydować o czymkolwiek, stwierdził. O artykule napisał portal w polityce.pl, a następnie zamieścił go na Twitterze z opisem „Nigdy mu się nie znudzi”. Matczak w Gazecie Wyborczej atakuje Trybunał Konstytucyjny. Organ, który decyduje o życiu i śmierci Polek, nie ma legitymacji. Kłamie pan! Tekst najwyraźniej zdenerwował Krystynę Pawłowicz, sędzię Trybunału Konstytucyjnego, ponieważ postanowiła w komentarzach odnieść się przy nim do samego Matczaka. Kłamie pan! Zarzuciła mu, dodając, że jej poglądy na temat aborcji są od dawna powszechne, znane i takimi poglądami Sejm ją wybrał. W odpowiedzi Matczak przypomniał Pawłowicz, że podpisała ona wniosek do Trybunału Konstytucyjnego o stwierdzenie niekonstytucyjności przesłanki embriopatologicznej. Pod wnioskiem posłów nie ma mojego poparcia. Sędziowie nie mogą podpisywać wniosków posłów do Trybunału. Nawet nie chciało się panu tego sprawdzić na stronie Trybunału. Nałogowy kłamco, odparła posłanka PiS. Nie strasz pan, Matczak odpowiadając przypomniał wpis Pawłowicz, w którym przyznała się do podpisania wniosku do Trybunału. Sędzia zapewniła jednak, że nie był to wniosek w tej sprawie i po raz kolejny nazwała Matczaka kłamcą. Ten zagroził następnie, że jeżeli zrobi to jeszcze raz, prawnie źle się to dla niej skończy. W moim felietonie piszę jasno, że chodzi mi o pani podpis pod poprzednim wnioskiem. Tam jasno pani poparła stanowisko o niekonstytucyjności przesłanki aborcji, którą później pani oceniała, wyznaczył. Wtedy Pawłowicz stwierdziła, że wycofuje się rakiem i dodała: nie strasz pan, jest pan w tym śmieszny. Z niczego się nie wycofuje, podpisała pani wniosek tożsamej sprawie. Oznacza to, że miała pani wyrobione, ujawnione publicznie zdanie. Ta przesłanka jest niekonstytucyjna, zanim sprawa była rozpatrywana. A jednak ją pani oceniała. Prawdziwy sędzia nigdy by tak nie zrobił, napisał Matczak. Lepiej być prawnikiem nowej szkoły niż słabej szkoły. Dyskusja Matczaka i Pawłowicz zeszła później na temat ich wykształcenia. Gdyby zabrakło argumentów prawnych i dowodów, Wkracza pan na grunt ad personam ocen mojej świadomości, stwierdziła była posłanka. Lepiej być prawnikiem nowej szkoły niż słabej szkoły. Na żaden z moich argumentów pani nie odpowiedziała, więc nie skończyły się argumenty, ale okazały się dla pani zbyt mocne. Ocenił na koniec Marcin Matczak. Swoją drogą zaczęliśmy z Maćkiem tak rozmyślać, jakby wyglądała taka sprawa w sądzie, jakby sędzią była Krystyna. Ja to widzę tak. Siadaj pan, kłamiesz pan, a gówno pan tam wiesz? Na biednego nie trafiło? Ale to nerwy pewnie z głodu były. Wracając do słów pana Matczaka, prawdziwy sędzia by tego nie zrobił, to chyba najlepsze podsumowanie tego newsa. Nic dodać, nic ująć. Jak podaje Polsat News, właściciel lokalu Kate and Luck Cafe Restaurant w Manchesterze, 38-letni Polak, prowadził swój biznes pomimo obowiązującego zakazu. Na początku lutego mężczyzna został za to ukarany przez miejskie władze mandatem w wysokości 1000 funtów. Mimo tego restauracja wciąż pozostawała otwarta. W weekend do lokalu pełnego gości wkroczyła policja. Właściciel restauracji, po której rozmowie z funkcjonariuszem wyprosił ich z lokalu, aby dokończyć rozmowę na zewnątrz. Gdy 38-latek wyszedł <laughs> przed budynek, między innymi z policjantami, wywiązała się tam szarpanina, podczas której jeden z funkcjonariuszy uderzył Polaka pięścią w twarz. Próbując się bronić, właściciel lokalu powalił na ziemię interweniującego policjanta. Szybko został jednak spacyfikowany i trafił do aresztu. Wszystko działo się na oczach klientów lokalu, wśród których był m.in. wiceprezes oddziału partii Korwin w Londynie, Sebastian Ross. Filmy ze zdarzenia trafiły do internetu oczywiście. Wielka Brytania to faszystowski kraj, podpisał wideopolityk. Bang! W odpowiedzi policja w Manchesterze wydała oświadczenie, w którym podkreślono, że 38-latek został zatrzymany pod zarzutem napaści na funkcjonariusza. Policja zareagowała na doniesienia o nieprzestrzeganiu obostrzeń COVID-19 przez kawiarnię na jakiejś tam ulicy w Manchesterze. Funkcjonariusze przybyli na miejsce i zgodnie z procedurą podjęli próbę nawiązania kontaktu z osobami i rozproszenia uczestników. W wyniku tego doszło do napaści na funkcjonariusza, napisano w oświadczeniu. No tak, naprawdę to nie wiemy, o co była ta solówka, bo tak na moje oko to trochę wygląda bardziej na prywatne porachunki niż zatrzymanie przez policjanta. Jakby Polak wyzwał mu matkę, a ten chciał mu dać w mordę. Swoją drogą takie męskie załatwianie sprawy chyba lepsze niż ten mandat. Wyjdźmy, dajmy sobie po razie i tyle. Na miejscu Polaka to by mu odwinęła, tym bardziej, że policjant bije się troszkę jak jakiś przebieraniec. Może jakaś zrzutka na szkolenia tych funkcjonariuszy, bo jak oni wszyscy się tam tak bronią, to ja dziękuję bardzo. W sumie co mnie to obchodzi, to nie moja policja. Moja to ma pały chociaż. Ten Polak, jakby chciał, to by go ustawił do pionu szybciutko. Myślę, że ten policjant powinien być mu wdzięczny, że tak to się skończyło. No nic, Polak wszędzie walczy o swoje i dobrze.
Bardzo dobrze. Mi się zostało tylko z wami pożegnać. Na zawsze. Nie, żartuję. Do jutra, do 19. Tak, ja nie chcę nic mówić, ani nic tak sugerować, ani w ogóle. W sumie to mało proszę, mało żebram. Ale jakbyście jednak zostawili tę łapkę w górę albo subskrypcję, to byłoby super. Bo ja nie proszę, ale jednak kurde, trochę mało. Mało. Chociaż komentarze fajne. Niby mówicie, że stuleja, że coś tam, ale nie, miło jest. Fajnie. Ja tak wejdzie się gdzie indziej, to tak, taki syf. A tu jednak, jak w rodzinie. Wszyscy mili, wszyscy serdeczni. Wszyscy zawsze życzą miłego dnia. Jesteście super. No nic, trzymajcie się do jutra. Pa.